Wzięty w niebo, usłyszany, człecze dobry, pracowity, więc gdy wstanie świt różany i wybłyśnie na błękity, idź po samym Wisły brzegu, od swojego domku proga, a gdy ujrzysz wzgórek w śniegu, zbuduj kościół na cześć Boga. Bo ci mówię w tej godzinie i nasz Stwórca tak uczyni, że nim jeden rok upłynie, ochrzcisz synka w tej świątyni. W prawdzie, w szczęściu, w łasce Bożej, mając w sercu cnót promienie, twoje plemię się rozmnoży po dziesiąte pokolenie. Cudna postać się rozpływa, jak marzenie, jak mgła lekka. Młynarz ze snu się porywa, a już niebo świt obleka. Idzie młynarz Wisły brzegiem, w śpiewem ptaków ranek gwarny. Gdzież tu wzgórek kryty śniegiem, gdy na świecie lipiec skwarny? Fale zboża wietrzyk wzdyma, słonko patrzy, świecąc cudnie, to ci daleka jeszcze zima, toć na śniegi mroźne grudnie. Ale w wierze niepożytej nie zawaha się na chwilę, bo co spojrzy na błękity, coś mu w sercu szepce mile, niech cię trudność nie przeraża, kto nie sieje, ten nie zbiera. Szczera wiara cuda stwarza, góry nosi wiara szczera. Już przybliża się południe, nagle